Dziś kierunek Lubań. Wychodzimy z Tylmanowej. Kierunek Lubań. Wieża widokowa. Józef z Zosią oraz ja, grupa pierwsza. Ania, Klara, Ela, grupa druga. Grupa druga idzie dziś z Krościenka na Sokolicę. Więc trudno powiedzieć, żeby to nie była grupa ambitna. Więc dziś mamy dwie ambitne grupy. Jedna na Lubań, druga na Sokolicę. Zaczynamy ostro. Od podejścia na Makowicę. Jesteśmy na Kalwarii Tylmanowskiej. Szlak zmienił przebieg i wszedł na Kalwarię Tylmanowską, czego wcześniej nie robił. Ale piękny mamy las. No właśnie. Jesteśmy sobie tu i idziemy. Dzisiaj mamy w planie przejść z Tylmanowej przez Lubań do Krościenka i tam spotkać się z drugą grupą. Teoretycznie to jest około 6 godzin netto. A oni mają trasę na Sokolicę wyliczoną na 3 godziny netto. A więc teoretycznie 3 godziny będą na nas w Krościenku czekać. Zobaczymy, bo troszkę inaczej pokazuje mapa, troszkę inaczej przewodnik, a trochę inaczej mapy.cz. Zobaczymy, w ile nam się uda przejść tą naszą trasę. Na razie pogoda piękna. Około 6 stopni, ale słoneczko wschodzi. Wydaje mi się, żeśmy się za ciepło ubrali. Trzeba będzie za chwilę zrzucać poszczególne warstwy polarów. I taką trasą idziemy. Dolina Popradu. Tfu, Dolina Dunajca. Oczywiście. I przed nami Makowica.
Najlepiej jeszcze na wierzchu.
Woda.
Tak, patrz do góry, patrz na mamę, patrz na mamę.
Kręci. To musimy iść tak ostro, jak my dajemy radę, prawda?
Tak.
Tak. Ja tak kręciła.
To już jesteśmy za połową.
O, kanapeczka, wow, jaka kochana.
5 minut.
No, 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 no.
Dobra, gdzie jesteśmy już za połową? 5 minut za połową, ale co z tego? Dobre to wujkowe żelki.
Dobre są?
Aha.
To sobie weź.
Mogę?
No.
Ja już sobie wzięłam.
No nie są wszystkie.
To.
Tacie daj tam jeszcze.
Chcesz ty tak? Ty tak chcesz?
No tak, za Miechowicą jesteśmy. Nie, później. Tak, faktycznie.
Co my mamy w ogóle do jedzenia, tata?
Kanapki.
A te pierogi?
A to są na dole, w samochodzie.
<laughs> Kurde. Ty myślałeś, że tato pierogi niósł tutaj?
Nie, pomyślałam, że Klara je ma.
Aha. Tu jest 900, 880 jesteśmy gdzieś.
No.
Ja się muszę napić.
A no to mi tutaj przeszczeliwuje.
Co jedzą drzewa? Jak myślisz, co jedzą drzewa, żeby szybciutko rosnąć? Cyk, zrobione następne zdjęcie. I cyk. I cyk. Idziemy teraz w takie gałęzie spore.
Ale.
Tak, takie wywrócone drzewo. Tu musiał być strasznie silny wiatr. Zobacz, jak połamał.
No i mamy pierwszy śnieg. O, a tam na wprost mamy Gorc.
Ja coś wierzę w Ja mam pomysł.
Dużo liści. O, fajnie.
Bym porzucała, ale go
O, Józef chyba się rozbiera. Piękna polana. Jesteśmy na wysokości Pastorskiego Wierchu. O, tutaj właśnie. I teraz mamy taką nam się panorama na Tatry otwiera. Nie wiem, czy to będzie widać na tym filmiku.
O, rzeczywiście widać Tatry.
Widać Tatry ładnie.
No widać.
Zrobimy zdjęcie i wkleimy tutaj zaraz zdjęcie. Tak. O, Józef coś tutaj namierza się.
To tam jest Lubań?
Mniej więcej tak. Za tymi drzewami. Tam.
No dobra.
Tam jest Lubań, tam.
Dobra. Będzie git.
No. Będzie git, ale ładna pogoda, nie?
Będzie git.
Good.
Tak. I do góry. I na to I tu. O, super. I hop. I jeszcze raz do góry. O, i pięknie. I na samą górę. Tak.
Udało się.
Jeszcze kawałeczek, patrz. Patrz. Jeszcze mamy kilka. Tak? O, poczekaj.
Jesteśmy już za Pasterskim Wierchem. Zaraz będziemy podchodzić na Lubań. Zośka walczy z wiatrołomem. Ale my sobie obejdziemy to tędy boczkiem. Szlak wiedzie lasem praktycznie cały czas, ale coś tam przebłyski widoków były. Widać było trzy korony, ale akurat je pod światło, więc nawet nie ma co zdjęć robić. Teraz straciliśmy trochę wysokości i musimy to nadrabiać, a już prawie byliśmy na wysokości Lubania. I znowu podejście.
Za łatwo. Trzeba zejść.
Co tam, Zośka, gadasz?
Mówię, że nie może być za łatwo. Trzeba zejść.
Zośka mówi, że nie może być za łatwo.
Trzeba zejść, żeby potem teraz wejść.
Tak.
To jest mus.
Józef oczywiście cały czas na biegach szybkościowych odstawia nas.
Nie lubi być w naszym towarzystwie.
Przecinką idziemy, przecinką.
No ale fajne teraz jest takie. Fajny teren.
Jak ci się, Zosia, idzie?
Na razie dobrze, jakby ten początek był trudny, jakby trudny. Było podejście, potem było znowu podejście, ale teraz tak płasko trochę jest, więc spoko.
Okej. I tego się trzymamy, że jest spoko. Na razie. Beskid Sądecki, pasmo Radziejowej z Prehybą i tutaj małe Pieniny i Pieniny właściwe.
I dochodzimy do wierzchołka Lubania z wieżą widokową i stanicą turystyczną, właściwie namiotową stanicą harcerską, czy studencką, kurczę, ale mi się język pląta. No i mamy wieżę widokową. Kolejna zdobycz do oznaki wież widokowych gór i pogórzy. Zosia, tu na prawo idź, bo tam błoto jest. Tu sobie obejdziemy jakieś wiatrołomy, a tutaj zaraz wam pokażę, co widać. O, przepraszam. Muszę, o, teraz. O, jakiś dym czuję. Ktoś pali ognisko. Umpa, umpa, może kiełbasa jakaś będzie do kupienia. A my mamy kabanosy, to nie musimy kupować kiełbasy. Oczywiście wujek już jest na miejscu. No, jakby to było, żeby wujek nie był pierwszy. No i doszliśmy, kurczę. Trochę nam to czasu zajęło. Z Tylmanowej prawie 3 godziny nam to zajęło. Według mapy 2,5. No tak, sprawdziłem. 3 godziny brutto idziemy. 2,40 netto, według mapy było 2,30. Więc troszeczkę żeśmy przybradziarzyli, ale no niewiele, jeden odpoczynek tylko był z jedzeniem. O, proszę. Ładne miejsce. O. Dzień dobry. Tak. Z tyłu za nami ludzie palą ogniska. Ładna pogoda, troszkę wieje, cieplutko. Fajnie jest. Co chcesz, Zosia, powiedzieć?
Powiem tak. Palą ogniska. Niestety nie mamy kiełbasy, ale dużo tu psów chodzi, więc...
Aha, któryś porwie, a my mu wyrwiemy. Dobrze.
Albo zjemy psa.
A, z kiełbasą.
Wiesz, hot dog. To taki bardziej... No.
No dobra.
Bezglutenowy.
Bezglutenowy hot. Zaraz będziemy wchodzić na wieżę, to odnowimy rejestrację.
No jesteśmy. A, widok. Babia Góra. Tak. Podhale, Spisz, Pieniny, Magura, Spiska, Pieniny właściwe, małe Pieniny i Beskid Sądecki. Teraz musimy się przejść, tak? Ach, tu ładnie widać. Trzy Korony, Macelak, Nowa Góra, Sokolica. Tam gdzieś Klara z Elą i z Anią podążają. Potem jest małe Pieniny z Wysoką. Radziejowa i tutaj widać wyraźnie Prehybę z wieżą. Oj, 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 i Kotlina Sądecka.
To jest problem.
Oj, oj.
Problem jest.
Kupać się se?
Nie. Coś gorszego.
A co? Już się nie chce.
Nie.
O, tam jest Modyń. Zosia, gdzieśmy byli.
No.
Tam jest Modyń, tam jest Mogielica. Gdzieśmy byli i Gorc.
No. To tam wiesz, jaki jest problem?
No. A to Koziarz.
Aha.
Dookoła same wieże. To myśmy teraz do Koziarza, to jesteśmy strasznie wysoko. O, tam Koziarz jest, tam.
Ale powiem tak, to to.
Poczekaj, nie mów, bo się nagra jak coś strasznego.
No ale no to bardzo straszne. Wzięłam książeczki gotowe, to jest pieczątka.
Jak to nie wzięłaś? Masz w plecaku.
No ale muszę wsadzić i jeszcze raz to przebierać.
Aha.
Tu!
O kurczę.
Rozumiesz, jaki to straszny problem?
A. No dobra, koniec. No schodzimy już z Lubania. Okazuje się, że druga grupa ma kłopoty.
Szlak Sokolą Percią przez Pieniny troszeczkę dla Klary za trudny jest. I mają opóźnienie. Także <clears throat> chyba troszkę przesadziłem z planem dla nich tym szlakiem. Miejmy nadzieję, że <clears throat> może skrócą sobie, nie będą szli na Sokolicę, tylko za Czertezikiem wrócą szlakiem zielonym do Krościenka. A my schodzimy taką drogą. No.
Ale dwa.
Nie, trzy, no trzy się skleiły.
Tak, absolutnie.
No, żelek to kochany cukierek.
To teraz ty też masz. Albo żeby sobie widzowie zjedli.
No a to by się ile A to by się ile przykleiło?
Dwa.
Proszę mi dać.
Teraz dwa, a za chwilę?
Proszę mi dać żelka.
No, a teraz jeszcze ręka wchodzi.
Dasz mi do ręki. No.
Pokaż jeszcze. Nie miałem czerwonego i żółtego. O, paletkę. O, o, jaki żelek, ale będzie kupcia fajna. Oj, oj, oj. Ach, coś fantastycznego i niedrogo.
Co? Co się stało?
Leje.
Co się stało? Ojejciu. I pan ci jeszcze każe owce pilnować z taką chorą łapą? Ale to jest pan.
Ale to jest dzielny piesek.
Ja wiem, że dzielny piesek. Ojej, oj.
Widzisz, jak to jest, Jolka, ty, Zośka? Na czterech łapach jedna, to jeszcze na trzech idzie.
Tak jakby tobie jedną z tego, to byś...
To już nie problem.
Cześć. Cześć, pies.
No, my idziemy na dół. Sołowiec pilnuj.
Ale jak to była? To nagrywasz?
Ale fajne.
Tak.
Z tobą to nie chcę zaczynać, bo masz rogi.
No, uciekają od ciebie, tata. O, jedna pozuje.
Be, a co ty tu robisz? Co mnie filmujesz?
No co?
Daj mi spokój.
No co, baran?
Idzie już. No idę, idę.
Oj, kolejny grzybek na szlaku. Dzień dobry. Fajne są te grzybki. Co, Józef?
No zapisuję, w którym miejscu.
Aha, grzybek. No. No dobra.
On już wtedy wyrzuca. Ej, ty.
No już dochodzimy do asfaltu, czyli do Krościenka. Zosia powie swoje wrażenia.
Już mówię.
Chodź bliżej.
No właśnie idę.
No.
Bardzo fajna wycieczka. Na początku było trochę podejść, ale tak to teraz... Wujek! Ale tak poza tym to bardzo fajnie, potem już nie było tak dużo. Teraz zejście było takie...
No zejście jak zejście.
No zejście jak zejście dokładnie.
No ale przeżyła, nawet nie marudziła.
Ale teraz tutaj były takie małe kamyczki.
Nawet nie marudziła.
Właśnie takich nie lubię małych kamyczków, bo po pierwsze się wbijają w podeszwy, a po drugie, no, nie lubię.
Tak, pani już dziękujemy. Pan Józef?
Moje
Zdobywca Korony Gór Polski, to już nie przelewki, szanowni państwo.
Dla mnie jest wszystko ok. Jak na mój wiek, to jestem <laughs> zadowolony.
A tata?
Chodź, Zośka.
A ja też jestem zadowolony. Też jestem zadowolony. Mam nadzieję tylko, że druga grupa też jest zadowolona i nie będzie mi ciosać kołków na głowie za zbyt ambitną trasę.
Oj, ja nie wiem, nie jestem tego taka pewna.
No może być ciężko.
Ale trzeba mieć nadzieję, rozumiesz?
Trzeba mieć nadzieję.
Nadzieja umiera ostatnia i nadzieja matką głupich.
Ale ci, co mi nie mają, to są głupcy.
No, nadzieja
No.
Tak.
matką głupich teoretycznie, ale...
Tak.
Tylko ci, co i nie mają, też są głupcy.
Ej, tata, nie, bo ja teraz umrę. Dwa. Tak, normalnie to ci idę.
Zaraz.
Fajne te domki.
No więc kończymy naszą wędrówkę po Lubaniu. Kolejny szczyt z wieżą widokową zaliczony. Piękna nogi bolą, muszą boleć.
Nogi bolą.
Piękna pogoda się trafiła. Nawet nie było tak zimno, jak zapowiadali. Także dziękujemy za uwagę.
Samolot leci.
I leci samolot i zapraszamy do subskrypcji kanału Sadowscy w terenie. Do widzenia.
Ja.